Kiedy zabraknie wojanka, idź do Żabki i kup mus wojanka w smaku jabłkowym, arbuzowym, truskawkowym i, i bananowym. I tak naprawdę... I, a, siemanko moi widzowie, w dzisiejszym odcinku nagram sobie reakcję na musy wojanka. Jak widzicie, coś jest podejrzanego, coś... Oczywiście to jest Kubuś, Kubuś, Kubuś też, Kubuś taki, nie, mus Kubusia, o. Ale po prostu chodzi o to, że, że chodzi o to, że i mam nadzieję, że wojanek po tym odcinku naprawdę stworzy coś takiego. Jak mus wojanka. Jak się domyślacie, może będziemy... O, mamy tu piękne nasze stanowisko pracowe. Oczywiście pora powrócić do naszych nagrywań. Boże, nagrywań. Oczywiście testowałem te dwa wojanki. A pierwszy przetestujemy jabłkowy. Pierwszy wojanek będzie jabłkowy. Oczywiście zaraz. Zapomniałem coś zrobić, ale szybko. Czyli może się przyjrzeliśmy o mus wojanka i testujemy. Powiem wam szczerze, jest trochę kwaśny. Oczywiście zawsze piłem truskawkowego, ale nigdy nie próbowałem arbuzowego, jabłkowego, no i bananowego nigdy nie próbowałem. Kubusio wojanka. Oczywiście zgapiłem pomysł od takiej muffinki. Ona to tam rysowała z K-pop Demon Hunter. A i nie testowałem tych mm, smaku tego mm, lodów wojanka. Oni są jak lody ekipy.
I... O Jezus Maria. I w ogóle tu są wszystkie kolory jabłek. Teraz się zgięło, ale... Teraz... O Jezus. Teraz przetestujemy bananowy. Raz. Ile? Na razie. Przepraszam, oczywiście musiałem ubrać chrupkę, bo, bo trzeba. O, tu nie wiem, czy ktoś się interesuje. Tam oczywiście bananowy wojanek. Oczywiście ktoś się interesuje. O Jezus. Takimi rzecz. I oczywiście mówiłem, że będę nagrywał zabawki. A tu już mam zabawki, ale jeszcze próbuję na jedną rzecz i to jest Kinder Joy. I próbuję na pewnego Kinder Joya. Ale teraz próbujemy bananowego wojanka. A w ogóle fajna reklama była. No i mam do was jedno pytanie. Wolicie Poppy Playtime czy Garden of Banban? Tak nie na pytanie. Ale dobra. O fuj. Jak minionek. Zaraz powrócimy, na razie zakręcę. Oczywiście dla mnie brzoskwinia pomarańcza smakuje jak wojanek, może być. A dla mnie wojanek, truskawka, malina smakuje jak tymbark. Ale testujemy. Dlaczego? Ale na początku taki smak minionkowy jest. Fuj. Ej, szczerze, ja lubię banany, ale nie lubię rzeczy z, z bananów. Rzeczy z bananów są chyba niedobre. Jak ten mus. Smakuje jak zblenderowany banan. Jest to. Coś miałem powiedzieć? Coś miałem powiedzieć. Nie. Nie chcę tego do końca.
O Jezus. Oczywiście, czy to będzie short jako odcinek, czy short. Widzę, że już sześć minut minęło, czyli to nie będzie short, czyli to nie, czyli to nie będzie short, tylko filmik. Boże, Boże. Gdzieś go zaraz. Nie idę. Ja idę po napój, Boże. Albo inne moje wojanka przetestuję, ale to naprawdę nie... A, miały być oceny. No tego oceniam siedem na dziesięć. Te, I tego oceniam dwa na dziesięć. Boże, a niedobry jest naprawdę. Taki zblendowany banan. A idę się napić coś. Okej, oczywiście jak pytacie, jakie picie mam, to po prostu zwykłą wodę mam. Nie żywiać danej firmy. Bo ja nie wiem, czy ja to nie wywalę. Chociaż tę kietkę zostawię, ale... Uff. Wy sobie. I kiedy będzie odcinek na żywo? Nie wiem. Boże. Boże, to jest niedobre. Ja tego nie widzę. Uff. Dobra. No, zostawię. Dobra. I testujemy truskawkowego. Truskawkowe bardzo lubię. Truskawkowe. Mm. O Jezus. Fuh. Uff, smaki zostały. Ach. No tego mi br- brakowało, ale też coś poczułem. Jak zblenderowałem te wszystkie te dwa smaki.
Że to jest taka zblendrowana truskawka. Ej, miałem wam mówić, że to jest dziesięć na dziesięć, ale jednak czuć zblendowaną truskawkę. To oceniam to osiem na dziesięć. O Jezus, aż nie wierzę, że się zrobiło to niedobre. No to coś szybko to nie wypiję. O Boże, fu. A powiedziałem, że dwa złote kosztuje? Chyba tak. Fu. Ej, nie wierzę, że truskawka jest dla mnie niedobra. Teraz. Ej, teraz chyba do szkoły będę nosił jabłko. Jabłko. Fu. O Boże. Boże, dokończę ten mus, popiję wodą i idę po napój Kubusia. Oj Boże, jak się... Ej, wypiłem? Wypiłem w sumie dwa musy. Dwa musy. No piję jeszcze. A wypiłem jeden mus. Połowę bananowego. I teraz kończę. Co jest? A ja nie wiem, czy ja nie będziemy musieć przerwać tego odcinka. O Jezus. Ale tak mnie goni. W. Boże. Boże. A ja kończę. O Jezus.
Ej, ej muszę to... Ej, pytacie, gdzie jest słupek. Nie wiem. O Jezus. Ej, Boże. Mi się tak niedobrze zrobiło. Ua. Dobra. Ej, naprawdę mnie teraz goni. Ej. Dobra. Prze przerywam. Boże, prze... Włączę na chwilę filmik, no i później, może jeżeli mi się nie uda zmontować, to będą cześć sobie muszę jak Boże. No i na razie cześć i czołem, do później. Pa. No pa, Boże. Boże, ej, naprawdę. Fu, dobra, na razie, do później.